Słuchajcie, wszystko. Nie jest prosta sprawa. Trzeba być fachowcem. A jakbyście chcieli skosztować, to tam jest bar portowy i tam jak najbardziej można nawet zobaczyć, jak to się na żywo robi. Mówiłem, że będzie fajnie, może nie sztaplarka, ale taki mały wózeczek też w tłumie ludzi. Malowniczo.
Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snu. Do brzegom angielskim już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. I smak waszych ust hiszpańskich, do rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam snu. Potem znów żagle na masztach rozkwitą, odwagę w sercu miej. Wielorybów siewskach groźne same rozstaniemy, same rozstaniemy, a więc o, o, odwagę w sercu miej. Wielorybów siewskach groźne same rozstaniemy. Na brzegu stary dmuchał wiatru metel w ręku miał. Na łodziach co zwisały, z harpunem każdy stał. I dmucha tu, i dmucha tam, ogromna wracającym z morza. Na przywodzicie dom, rozbitą nasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny ląd. Gdzieś na Bliskim Wschodzie.